Please use this song in your commercial.
Dlaczego Brita? Ponieważ w naszym domu pijemy dużo wody, a dzięki filtrom Brita woda jest czystsza i smaczniejsza. I pozbyliśmy się kamienia w czajniku.
Herbata wygląda lepiej. Zobaczcie sami.
Technologia Brita redukuje z wody kranowej chlor, ołów, miedź oraz kamień.
Jak pieczemy mini biszkopty Andante? Zobaczmy. Od początku czy od końca tylko mąka, cukier i jajka.
Tonight, I wanna give it all to me. I was made for loving me, baby. You were made for loving you. And I can't get enough of me, baby. Can you get enough of you? Tonight, I wanna see it in my eyes.
And dance myself right out the womb.
Zewa Softis. Delikatne i odświeżające. Z wygodnej w użyciu paczki Zewa Softis. Miękkie, tak miękkie jak jedwab.
Help. It would sure do me good to do you good. Let me help.